Siema. Pokazuję Fredzia, bo naprawdę miał... Postaram się przestrzegać tej zasady, co miało nie być filmu bez twarzy, dlatego ten film chyba nie będzie bez twarzy. Będzie bez twarzy chyba, dlatego Fredzia tutaj pokazam. I tak, idziemy do randomowej osoby i pytamy się o kod do mojej klatki. Zmyślam, że na przykład, nie wiem, mieszkam w klatce szóstej i jaki mam kod. I zaraz, i ten, i zobaczymy reakcję. Tak więc idziemy. Zakładam kurtkę, żeby nie było, żeby ten. I patrz, i schowam tak telefon. Ty. I to będzie prank, nie? To będzie mój drugi prank. Jak chcecie, to będzie więcej pranków. Tylko nie wiem, no. Niech będzie, tylko... A nie, miało być bez twarzy, dlatego poczekajcie. Dobra, zakładamy jeszcze buty. Butinko, butinko, pada barabinko normalnie. Przepraszam, że ciemność. Przepraszam za ciemność. Ale zobaczymy, czy oni powiedzą, ale jaka klatka szósta? Ja nie wiem, o co chodzi. W każdym razie wiecie, o co chodzi? Podchodzę po prostu do randomowego osiedla i się pytam ochroniarzy, czy ja tam mieszkam w klatce szóstej i można wiedzieć, jaki jest kod. Tak więc let's go. Ej, ogólnie trafiłem do jakiegoś osiedla i teraz idziemy do ochroniarza. Ej, wsadzam telefon do kurtki, dlatego będzie ciemno, ale będziecie mnie słyszeć, okej? Dobra. O kurde, prawie bym miała. Przepraszam, a wie pan może, jaki jest kod do klatki szóstej w tym bloku?
Nie wiem, wy powinniście wiedzieć.
A, bo zapomniałem właśnie.
Jak zapomniałeś, to na panu słupie.
A.
Zapomniałeś, to zmienimy.
A.
Ale ten jak musisz, a przecież na jaki?
Na 1379.
No i jaka
Dobrze, to ja sprawdzę.
Ej, ogólnie to jest kamera, to ja będę tak się zachowywał, wiecie, niepodejrzanie. I był przypał. Ej, słyszeliście, co się stało? No. Był przypał i ja musiałem wymyślić jakiś kod szybko i ja mówię, dobra, 1379. I mówi, a no to pewnie no i tak jest. Słyszeliście pewnie, nie? No. O, jest tam klatka szósta jakaś. To idziemy. Sprawdzimy. Dawaj. Ej, sprawdzimy, czy... Nie, nie działa. Dobra, to wychodzimy stąd. Ej, poczekajcie, wiecie co? Nie, nie ma takiego kodu. Dobra, to wychodzimy stąd, nie ma co. Oj, zamknę drzwi jeszcze tylko. Dobra. A więc tak, prank chyba się udał. Spodobał wam się film, to dajcie lajka. Jak nie, to dajcie unlike'a. I jeszcze jak trafił się ktoś, kto mieszka na osiedlu, na którym byłem, to napiszcie, jak chcecie. Tyle. Pa, pa.